Kochani, teraz part 2
Będzie roczny.
Aha.
tego fryzjera.
No i jak ja mam to?
Okej, zrobiłam się do fryzjera, zrobiłam już sobie fryzurę.
Odbierz za godzinę, czy w sklepie bądź Nie wiem, bo
Ojciec idź już spać. Dziewczynki śpią, zaraz do szkoły najdą.
zamów i odbierz za godzinę, Szumana 11. No, to ja zamówić.
Jaki to kolor był?
Napiszę jej na
Biały.
Biały.
Brania.
chusteczce.
Ale on się
Nie, 2300.
Tak?
No.
Dobra.
Biały.
Dobra, napiszę jej na chusteczce.
2300.
Trochę nie fair, bo ja nie chcę dostać komputera, ale dobra.
Spakujcie sobie jedzenie do szkoły.
Ona dostaje komputer, a ja nie mogę. Ej, Boże, dostaje telefon, ja nie mogę.
Dobra.
Odbierz w sklepie za godzinę.
Co?
Ona dostaje telefon za godzinę.
Czyli on już jest chyba tam, nie?
Jak to odbierz za godzinę?
Nie, raczej nie. Przywiozą ci go z któregoś media.
No ja biały, ale 13 jest większa, mniejsza.
Troszkę większa. Troszkę większa, ma więcej pamięci.
Może być.
I nic więcej się nie różni.
Biała jest tylko.
Może być.
Ładne białe. Taka sama jak konia, tylko białe.
Taka troszkę
To ładne,
Ładne białe.
większa i biała.
dziewczyncy. Co tu robią ciuchy jej? Jeju.
No i
No to lepiej 2300 jak 3600, nie?
Pewnie się jedzą. No, może być on. Podoba mi się też.
To nie fair!
no to jest płatność kartą
Dobra, jeszcze jej powinnam napisać.
Potem w sklepie weźmiemy, w sklepie zapłaci.
A, w sumie jej przeczytam.
Dobrze.
Dobrze?
Dobra, mężu, już się idę.
No to teraz.
Płatność PayPal.
Dobrze, kochanie, pa.
No. Na raty czy normalnie?
No to na raty.
Dobra, zrobię im tu...
No i co? Muszę to wypełnić teraz, znowu.
Nie zmyłam tych naczyń z Wigilii dalej.
Gdzie musisz wypełnić?
No jak imię, nazwisko, telefon.
Znaczy, zmyłam je,
A.
Można tak sobie?
ale...
Dobra, wróciło mi się.
O, trzeba je powyciągać.
I co? I przyniosą do domu? Nie.
Nie, nie chcę odebrać w sklepie, chcę otworzyć, zobaczyć, żeby mi kartę włożył, kurwa.
Czy tam w ogóle wejdzie karta?
On nie ma simlocka, nie?
Dobra, zrobić mi coś do jedzenia do szkoły. Im jajko się przyda.
To czekaj, to może jeszcze nie płać, czy jak to?
Będą zdrowe. One lubią do
Przecież w sklepie trzeba
E-mail,
szkoły jajka.
zapłacić. No, mówiłam.
No i oczywiście dwa picia dla dwóch dziewczynek.
Może trzeba...
Dobra, tutaj położę.
Co?
No, może Simloka mu
No przecież ja muszę go odebrać w szkole.
Co to jest Simlock?
w sklepie, no.
No, ole!
Dobra, patelnię.
O, na Krystynę Kazik mi wyszło, kurwa.
Jezu, to ty nie możesz.
No na Krystynkę.
Ja pierdolę, Pitarska 9/1, Legnica, mój numer telefonu nie bierze.
No bo zakładałeś sobie konto i jest...
Na babcię?
Tak. Zawsze zakładasz wszystko na babcię.
Dobra.
A w życiu? Pierdykam, paparykam.
Ale konta mojego tam nie ma, nie teraz?
No i niech się smaży. Okej. Tylko do śniadaniówek im tu pochowam.
O.
Jest na górze napisane, dziękujemy już.
O.
Mówiłam już, zrób się screena tego.
A kiedy będą mi pisać SMS-a?
Tak, że będzie twój iPhone 12 jest w sklepie gotowy.
No to lepsze to jak 3, kurwa, 3600 do chuja.
No i też dobry telefon.
Ile?
Okej, gotowe.
Dwa?
2300 równo.
No to...
Nie złożył łóżka, jak brał.
No też możesz nowy komputer założyć, chcesz.
No super. No tu ma porządek, tu porządek.
Troszkę nie fair jest, wiesz?
To jest fair.
2300.
Nie, to jest.
Miałam jeszcze posprzątać
No i...
Bo ona dostaje komputer za...
okna szybko, więc tak też zrobię.
Boże, czemu się myli te telefon?
No to sprzedaj sobie ten telefon.
I co ile ja z niego dostanę?
I za 2300.
200 zł dostanę z niego?
No to taki ona wartość telefon posiada w tym momencie.
No i co z tego?
Że ani się dodzwoni do mnie, ani do niej.
Bo jak ja babcia
Ja
Przecież ona ten telefon
próbuję...
sprzedam swój, kurwa.
do... Ale po co ty się denerwujesz?
Pojebane. No jest nie fair.
Dobra.
Że dostajesz wszystko, co wiecznie chcesz. Błotniki, nie błotniki na...
Błotnik za 20 zł, kurwa.
To ważne. I KFC co ze mną, co jesteś. I
Ona też je.
A ja dzisiaj...
spodnie, i ciuchy dostajesz, i bliczki dostajesz.
A co ty tam masz taki tam o? A.
To nie możesz być chytry, za miesiąc ty dostaniesz.
Okej.
To nie jest.
Dobrze, mam jeszcze 3 godziny.
Tak.
Już tyle czasu babcia i dziadkiem mówili, że jej kupią telefon.
Boże, godzina.
Sam dziadek mówił.
Masz ten. Masz fajny też telefon, nie?
Nie ma fajny.
Ile mają dokładam telefonu na Powiedz mi, że około? No to jest 2000.
A jak dzisiaj
Lania,
Kolinku, jakby to było ci takiej pierwszej potrzeby i byłoby ci to takie bardzo potrzebne.
spytaj, ty zadzwoń do dziadka, powiedz: dziadku, mam pytanie, czy dołożysz mi coś do telefonu, bo mama jutro jedzie kupić. Powiedz.
A powiedz, że 1500 zł telefon.
A to zaraz.
No, że 1500.
Że 1500, słyszysz? Halo?
Dobra.
Nie, że dwa, tylko 1500.
Nie mów, że dwa i nie mów, powiedz, że nie wiesz jaki jeszcze, bo jutro jedziemy oglądać, ale on będzie kosztował 1500 zł.
Zadzwoń. No.
To zaraz.
Teraz.
Nie zara tam, póki jeszcze ja...
Albo pójdzie 1800, tak jak chciałam ci, to nie daję, no co kurwa.
Dobra, umyję to.
To my też mamy 1000 i będę miał.
Dobra, idę do pracy.
Po 15 podjadę po was.
Nie, to jeszcze Blania będzie w szkole, tak, Blania?
No, o której Blania kończy? 14:30 czy 15?
Ale się pospałam.
To ty jutro, Blaniu, sama idziesz. Sama bez...
Dobra.
Blania jutro kończy 15:30. No, to akurat przyjadę z zakupami.
Okej.
Zobaczę, jak to rozgryzę, bo może tak zrobię, żeby już nie jechać tutaj parkować.
No i żeby od razu wziąć.
No.
Weźmiesz...
Dobra, wstawaj.
Najwyżej pojadę sama.
A karta jest tam
Co ty chcesz?
To nie jest, ja sobie przeleję z konta.
w tym.
Ubierę się do szkoły.
Aha.
Dzisiaj.
A, to możesz...
I zapłacę swoim telefonem i przyjadę już ze wszystkim do domu, nie? Z telefonem.
No to też możesz tak.
Bo co będę was fatygować?
Ale jak se przelejesz?
Okej.
Będziesz... Jak to trzeba przelać?
No teraz z konta przeleję pieniądze i zapłacę swoim komórkiem.
A!
A jak ci Marian da, to ty se tam schowasz, nie?
Czekaj, ale... No, spokojnie, no.
O to mi chodzi. Jak ci dzisiaj, jutro da, to przyniesie, niech
Chodźmy.
No to masz przelej.
tu postawi.
Gdzie masz plecak?
Jakbyśmy się nie ten.
W szkole.
No na pewno się nie zobaczymy jutro.
Ja też.
No nie, no bo ja
No mnie nie ma, ja na paznokcie jadę.
Ale czekaj.
rano będę, ten, przyjdę, to będę gotować te spaghetti, nie?
Ja mówiłam do Kolina, powiedz tacie, że jeszcze 400 zł musisz zapłacić za wycieczkę, bo tak mu mówię.
Mamy jeszcze godzinę.
I z 200 se przytulisz, nie?
Dobra, no to ja sobie pogram jeszcze tą godzinę.
No cokolwiek, niech daje.
Dobra, pogrę sobie na moim komputerze, a ja się pomaluję.
No miałam wziąć od ciebie, bo jeszcze mi za leżysz, no ale w tej sytuacji to już nie będę od ciebie brała.
Dobra, pomaluję się, mamy Skąd ma ich tak dużo?
Za jaką grę?
Co?
Patrzcie, nie można. Wezmę serum.
Nie słyszę.
Grę kupiłaś mu?
No kupił sobie na ten komputer za 70 zł, też od niego pieniędzy nie wzięłam. On mówi, że ja mu nic nie daję. Na grę mu daję, na fałdolce im daję.
Nami 5 zł.
Owoc nie kupowałem raz.
O Boziu, dobrze, ale daję ci na Game Passa, ci kupuję za 50 zł co
Okej, utrwalacz.
Ci oddam na Game Passa.
miesiąc.
Czekaj, Colin!
Czy ty rozumiesz, że nie chodzi mi o to, że ja ci mówię, tylko mówię, że to jest...
Żebym jeszcze grał na tym Game Passie, a nie jak on.
No to dlatego po co ci komputer?
Po co mi
Dobra,
No?
komputer?
jakieś mleczko z flaw.
Bo będę miał komputer i będę miał
No ale
Mleczko
wszystkie gry.
konkretnie, no właśnie, no to żebym grał i będę miał.
drugie z flaw. I trzecie z flaw.
Nie będę nic wystawiał, tylko nie będę miał na czym grać.
Mama nakłada jedno, ale ja nakładam więcej.
Czekaj, bo muszę przelać.
Tak.
No, się zesrał.
O.
Dobra, czuję się taka odświeżona. A może coś z mamy ubrań założę?
Może da dziadek?
No, no na pewno, mówię.
Da? Musiałbyś do bankomatu, nie?
Tak?
Mi by nie dał, <laughs> kurwa, ją lubi, gnoja
Nie.
Jutro może ten pójdzie, bo on
parszywego.
Dobra, chodź.
zaraz.
Ile on? 2300, tak? Bo ja nie będę miała później, żeby ten.
Koniec czasu już mamy. Serio? Tak, serio. No dobra. Chodź. Ale czekaj, miałam zeszyt wziąć do szkoły.
Ale musimy naprawdę pomyśleć o tym twoim komputerze, Colin.
No ale z Colinem się nie da rozmawiać, widzisz, jak on się zachowuje.
Jaki komputer wybrałeś?
Pata tu.
Taki jaki nie
Pa, skarbie, tu do pracy zaraz.
Ale tato powiedział, że jest beznadziejny i żeby go nie kupywać.
Dobrze.
Nie powiem.
No jak?
Pa.
Przecież przez telefon tobie powiedział i mi powiedział, nie?
To.
To niech mi znajdzie.
Dobra. O, mamy śniadanie. Niam! O, i mamy nasze ulubione picie. Niam! Dobra, bierz. A gdzie mam plecaki? No właśnie problem w tym. Ja wiem, w szkole są. No tak, no to czekaj. Dobra, to idziemy. Dobra. Dobra, idziemy. Chodź tutaj, masz plecaki i nie marudź, dobra? Dobra. Ej, to powinien być mój. Cicho bądź, bo te plecaki nie działają. No to gdzie my mamy ten, cokolwiek mieć? Nie wiem właśnie. Dobra. Posłuchaj. W plecaku ukradniemy komuś. W szkole ukradniemy komuś. Dobra. Dobra, jesteśmy, chodź.
Nie słucha się tak jak trzeba. Inne dziecko by wzięło, umyło.
Nie, bo tak powinno być. Dobrze, mamo, już to robię. Ja ci nie każę, żebyś ty nie wiadomo co robił.
No.
To pod warunkiem, że Umyjesz potem podłogę i posprzątaj podłogę.
Przetrzeć i... Nie no, ty robisz wszystko.
Dobra, gdzie jest moja szafka?
Ja nic nie będę robił, ja mogę umyć ją, ale nie chcę się sprzątać, bo
Tutaj.
Jezu, psina, nie widziałam ciebie tutaj.
umyć
Dobra, w sensie no to jest nie jest mój, nawet tylko mojej koleżanki.
I
Boże, piąta godzina, ale wydawało mi się, że siódma.
Więc wsadzę je tutaj.
<laughs>
<laughs>
Screeny. Że lepiej się wstrzymać, żeby sobie na razie grał na Xboxie, będzie starszy, to wtedy sobie coś kupi już takiego pod siebie za rok, za dwa, żeby na razie nie inwestował w coś, co jest mamu niepotrzebne.
Dobra. Chowaj to tam. Dobra. A to też mi wykopie.
O, tak Daniel, mam to w internecie,
No masz. To jest ołówek.
A, no
z Jablonka.
Ta.
to czekamy.
Czekaj.
Patryk nagrywki Patryk tam sobie z nim wymieniał, nie?
A jeszcze pokażę.
A ja nie muszę tobie nic udowadniać.
Dobra, masz.
No bo trzeba.
Dziękuję.
Nie mama, tato.
No jak nie mam? Tato ma z Danielem rozmowy.
Czekaj, o, tutaj jest. Z jakim Danielem?
Dobra.
No mam tylko jednego screena, jak mi wysłał z Empika. Proszę.
Uj, ktoś mi wsadził coś takiego do szafki. Dobra, spoko, przeżyjesz. Mhm.
Proszę. Mam.
Dobra, później sobie posprzątam, jak tutaj otworzę.
Nagrywek ci nie puszczę, bo to jest screen. Słuchałam, co Daniel mówi w nagrywkach, żeby się wstrzymać. I żeby nie kupować pochopnie wszystkiego, co tylko się napatoczy.
Dobra, chodź.
Bo jak będzie chciał w jakąś inną grę zagrać, nagle będzie ząg. I trzeba będzie szybko do Maxcoma dzwonić, jechać i kupować jakąś część na przykład, żeby ulepszyć, wiesz, mega coś tam, nie?
Nie, nie musisz do Maxcoma, nie ma czegoś takiego jak Maxcom.
No. I zaraz kolejna rzecz będzie 500 kosztować. Nie są rzeczy za 50 zł, tylko 10.
Nie kosztuje 500, więcej.
Już przeczytałeś?
Chodź mi jeden, chodź mi dwa.
Czujesz się zadowolony? Spełniłeś swoje oczekiwania?
Bardzo.
To tak tato stwierdził. A w co gra Koli tam Patryk w Forze? No to szału nie ma, dupy.
Dobra, wyszłam do pracy. Wszystko jest tutaj pogaszone, więc trzeba zapalić. Dobra, jest włączone auto. I dzięki robię tutaj być. Dobra, no zapalone. Okej, to teraz czekamy na klientów. Dobra, o, jakieś zamówienie przyszło. No dobra. Mhm. Tu będzie duży karton. Hej, to nie ten karton, to jest mój karton. Do którego nikt nie może zaglądać. O, to jest mój karton. No to muszę dać drugi. A to mój karton za zapleczem tylko on jest. Dobra, ten karton będzie na razie tutaj.
Dobra. Pierwsza rzecz. Druga rzecz. Trzecia. Czwarta do włosów. Co tu jeszcze było? Sekundkę. Okej, chyba do kąpielingu. To. Aha. I sekundkę to. I ten krem. Dobra, no to odbiór osobisty. Czekam na tą panią teraz. A to moja paczuszka. Dzień dobry. A to znowu pani. Tak, to ja. Dziękuję za paczuszkę. Proszę jak najbardziej. Dobra. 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 Właśnie nowy towar przyszedł przy okazji, jak robiłam dokładki. Nowy towar, lakiery. No i super. Z tego to ja się cieszę teraz. Jejku, jak ja się cieszę, lakiery, no, lakiery dostałam. Dobra, gdzie by je tutaj dać? O. Gdzie dać te lakiery? Przecież ja tutaj nie mam. Przecież ja tutaj miejsca nie mam. Tutaj gdzieś, ale... Gdzie ja mogę dać te lakiery, no? Ojejku, tutaj nie dam. To muszę na chwilę zamknąć. Bo mam problem z towarem. Chyba taki długi wózek muszę sobie załatwić. Okej, ogarnęłam sobie To jakoś tak to wygląda. Dobra, i to będzie tutaj stać. A dobra, można już otworzyć wszystko ładnie. No i czekamy na klientów. O, dzisiaj klientka przychodzi.
Pięć mandarynek trzeba jadłaś w ogóle?
Ćwiczyć. Maka jadła. Teraz mam tą miseczkę, kupiłam dwie. No.
Dzień dobry, to ja.
Wygląda jak jest piwem, Boże.
Trzeba ćwiczyć, słuchaj, może
Dzień dobry.
Jest
to
Ja poproszę zmianę fryzury. Dobrze. Zapraszam.
No ale widać dobrze. No.
Dobrze, ja zabiorę okulary, żeby pani mogła... No wie pani, no, odświeżyć.
I co robicie?
O Boże, jakie mokre te włosy. Czekaj. Boże, jak ta baba mnie wkurza już.
No,
Po co tu przyszła?
no idziemy. Idziesz z nami?
Tak, chodzi nie chciała. Aha.
Idzie.
A ja chciałam.
No.
A ja się szybko ubiorę.
Co, uderzyłaś się?
Dobra, na tym kończymy.